Mimo tej smutnej i deszczowej pogody mamy dla Państwa bardzo słoneczną propozycję, o której opowie opiekun koła.
Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Znajdujemy się na budowie radioteleskopu. W przyszłości ten radioteleskop będzie wyglądał, zainicjować kapsułę czasu. Polega to na tym, że chcemy przed rozpoczęciem zalewania fundamentu umieścić tam pod fundamentem kapsułę czasu. Będzie w tej kapsule czasu tekst oraz gadżety, które otrzymamy od uczniów i ewentualnie od Państwa. Zapraszamy wszystkich do przybycia w najbliższy wtorek do Staszica na godzinę siedemnastą i tam będziemy ustalać tekst, ostateczną wersję i podpisywać i zbierać te gadżety. I tekst będzie wyglądał mniej więcej w ten sposób. Przesłanie od budowniczych radioteleskopów w Cieszęcinie do ludzi za kilkaset lat. My, uczniowie szkół wieruszowskich i wszyscy obywatele Wieruszowa, którzy przyczynili się do budowy tego wspaniałego radioteleskopu, przekazujemy przesłanie dla ludzkości: żyjcie w pokoju, przyczyniajcie się do rozwoju gospodarczego, postępu techniki i podboju kosmosu. Mamy nadzieję, że świat za pięćset lat będzie wyglądał wspaniale, a ludzie będą zdrowi i szczęśliwi. W dużym stopniu będą mogli pozytywnie wpływać na przyrodę i otaczający świat. Dziękuję.
Tak więc każdego, kto w kapsule pod radioteleskopem chciałby zostawić cząstkę siebie, zapraszamy na spotkanie dwudziestego ósmego października o godzinie siedemnastej w Zespole Szkół imienia Stanisława Staszica w Wieruszowie. Zapraszamy!